Jeśli mamy dostać kolejne pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, to musimy wypełnić kamienie milowe, a wśród nich między innymi ozusowanie tak zwanych śmieciówek.
Tak jest, ta rewolucja była zapowiadana od kilku lat. Teraz zbliża się podobno wielkimi krokami, no bo od 1 stycznia przyszłego roku będą pobierane składki te zdrowotne, emerytalne, a także chorobowe od wszystkich umów cywilnoprawnych. Kto na tym skorzysta, a kto straci, bo zawsze tak jest, tego wszystkiego dowiemy się już za chwilę.
No właśnie, Karolina Szyfter, adwokatka, która specjalizuje się w prawie pracy, a także Paweł Majewicz, ekonomista. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od definicji śmieciówki. Które to umowy będą ozusowane?
Umowy tak zwane śmieciowe, to potocznie zwane śmieciowe, to są umowy zlecenia i umowy o dzieło. Dotychczas tak jest, że umowy zlecenia do najniższego wynagrodzenia, przeciętnego najniższego wynagrodzenia 4242 zł brutto, czyli jakieś 3220 zł netto na rękę, są ozusowane, czyli do tej kwoty wynagrodzenia trzeba odprowadzać pełne składki na ZUS, a więc ubezpieczenie rentowe, wypadkowe i tam jest też ubezpieczenie chorobowe dobrowolne.
A teraz to od razu dodajmy? Tak.
Natomiast powyżej tej kwoty już ten ZUS jest dobrowolny od umów zlecenia. Natomiast jeśli chodzi o umowy o dzieło, to one obecnie nie są ozusowane, z wyjątkiem dwóch przypadków. Jeżeli są wykonywane na rzecz obecnego pracodawcy, czy jeżeli mamy umowę o pracę z obecnym pracodawcą i dzieło, no to wtedy ta umowa będzie ozusowana, albo jeżeli wykonujemy pracę na umowie o dzieło z innym podmiotem, ale na naszą rzecz. Wtedy ta umowa też będzie wtedy ozusowana. I to są właśnie te umowy tak zwane śmieciowe, czyli umowy zlecenia i umowy o dzieło.
Dla niektórych to było dobre rozwiązanie, bo jednak umowa nieoskładkowana oznaczała więcej pieniędzy do kieszeni.
Generalnie tak. Teraz po zmianie tej właśnie od 1 stycznia, która, tak jak słusznie tutaj Państwo zauważyliście, wymusza Unia Europejska, ponieważ to jest spełnienie kolejnych tak zwanych kamieni milowych. Te obciążenia dla pracodawcy wzrosną około 20%, więc też te wynagrodzenie z umowy zlecenia będzie nieco niższe, mniej więcej o tyle procent dla też pracownika, jeżeli pracodawca nie podwyższy tego wynagrodzenia. Ale umówmy się też, pracodawca czy przedsiębiorca, ja sam jestem przedsiębiorcą, my też nie mamy jako przedsiębiorcy magicznej różdżki i nagle nie wyciągniemy tych pieniędzy nie wiadomo skąd, więc warto dać okres przejściowy na to, żeby te zmiany wprowadzić.
No właśnie o to chodzi, dlatego przejściowy, ale no to mamy niespełna rok, przecież jest kwiecień teraz. Czy to jest, to nie jest za mało czasu, aby takie zmiany wprowadzić, bo jeśli dobrze zrozumieliśmy, to tak, pracodawca będzie miał większe koszty, a my jako pracownicy no mniej zarobimy.
Znaczy tak, trzeba od razu powiedzieć, że jeszcze nie ma projektu ustawy, więc to są wszystko zapowiedzi. Natomiast pojawiły się też już głosy z ministerstwa, że być może te zmiany nie wejdą w życie z kolejnym rokiem, tylko z następnym, ponieważ no, ministerstwo zdaje sobie sprawę, no, że to jest duża rewolucja i że spowoduje wzrost kosztów zatrudnienia. Więc na razie jeszcze czekamy na projekt ustawy.
I czy Unia, czy my, w sensie Unia, tak, czy Bruksela po prostu pozwoli na to?
To znaczy tak, te zmiany muszą się dokonać.
Na przedłużenie tego czasu.
Tak, to oczywiście to nad tym, no to też jest pod znakiem zapytania, natomiast no, ta ustawa też musi być procedowana zgodnie z procedurą legislacyjną. Ta ustawa musi podlegać konsultacjom, więc jest to jeszcze dosyć długi proces i są to na tyle istotne zmiany w obciążeniach publicznoprawnych, że przedsiębiorcy muszą mieć też czas na przygotowanie się do nich. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ponieważ no, w przeszłości mieliśmy wprowadzane różne zmiany, czy w podatkach, czy w ZUS-ach z krótkim wyprzedzeniem, ale być może no, będą mieli przedsiębiorcy trochę więcej czasu. Natomiast te zmiany muszą wejść w życie, ponieważ to, co obecnie się dzieje, to jest trochę, powiem tak, patologia, ponieważ nie może być tak, że przedsiębiorcy przy wyborze rodzaju zatrudnienia pracownika kierują się wyłącznie obciążeniami publiczno-prawnymi. I te umowy śmieciowe nazywają się umowami śmieciowymi, ponieważ to są w znaczącej mierze osoby zatrudnione w warunkach, kiedy powinni tak naprawdę mieć umowę o pracę.
To jest duża skala?
To jest dosyć spora skala, dlatego że chyba w tym roku po raz pierwszy GUS opublikował dane, ile osób jest zatrudnionych na podstawie umów zlecenia. Jest to około 2,2 miliona osób.
2 miliony 260 tysięcy,
A
Tak, tak.
tak.
17 milionów jest zatrudnionych, tak,
Zatrudnionych.
Nawet chyba
pracujących.
Tak.
pracujących. Co więcej, te statystyki nie obejmuje umów o dzieło. I teraz od 2000 to są same umowy zlecenia, umowy agencyjne czy podobne właśnie umowy.
To są same umowy zlecenie.
Natomiast niezależnie od tych statystyk, to od 2021 roku trzeba zgłaszać umowy o dzieło do ZUS-u i zgodnie z najnowszymi danymi w zeszłym roku na podstawie umów o dzieło było zatrudnionych 1,6 miliona osób. I póki to jest prawdziwe dzieło, czyli ta osoba rzeczywiście na przykład wykonuje, nie wiem, jakąś grafikę, jakiś utwór, ma to takie cechy dzieła, to jest to okej, ale w sytuacji, kiedy jest to osoba, która pracuje przy linii produkcyjnej i skręca jakieś części maszyn i Osoba zatrudniająca mówi, że to jest dzieło i tak.
Mhm. No to tu się coś nie zgadza. No, wielokrotnie wiele osób, środowisk, instytucji pochylało się nad tymi osobami, które były zatrudnione na tak zwanych śmieciówkach, ale czy to jest rozwiązanie? Bo jak słyszymy, że są większe koszty dla pracodawcy i przede wszystkim my, jako te osoby, które pracują na tych śmieciówkach, mamy mniej zarobić, no to chyba nie o to chodzi.
No ale to jaka jest korzyść w takim razie dla nas?
No, korzyść na pewno odniesie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ponieważ szacuje się, że do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wpłynie około 4,2 miliarda złotych rocznie dodatkowych środków właśnie dlatego, że te umowy zostaną ozusowane.
Znaczy, skoro są w zakładzie, przepraszam, ubezpieczeń społecznych, to jest szansa na to, że my to później pobierzemy jako emeryturę.
Jest jeden...
No nie najwyższą, ale jednak no, jakoś z tego skorzystamy.
Szansa jest, szansa jest.
No, korzyść też jest, tak, korzyść taka z ozusowania umów zlecenia dla zatrudnionego pracownika.
Oby zdrowie dopisywało.
No właśnie w przyszłości będzie taka, że tam będzie odprowadzana składka emerytalna, więc ta emerytura nie będzie wypłacana w najniższej wysokości. Mamy też pewien wyjątek i on ma zostać zachowany, to znaczy uczniowie i studenci, ale studenci studiów niepodyplomowych i nie studiów doktoranckich do 26 roku życia, zgodnie z obowiązującą ulgą, to się nazywa ulga bez PIT dla młodych, nie muszą ani pracodawca, ani pracownik, ani ta młoda osoba nie musi odprowadzać składek ani na ZUS żadnych, ani też podatku dochodowego.
O. I te ich zmiany nie dotkną, jeśli zostaną wprowadzone.
Także nie dotkną, to ma zostać zachowane właśnie do tej pory. Natomiast warto dać też czas właśnie przedsiębiorcom na to, żeby dostosować przede wszystkim umowy do tych nowych zmian oraz też no, przede wszystkim budżety firm przygotować na właśnie nowy sposób obliczania składek.
I my mentalnie musimy się też przygotować do tego.
Tak jest. Na razie plan jest taki, że to wchodzi 1 stycznia przyszłego roku, ale być może będzie opóźnione wejście w życie.
Być może będzie inaczej. Dziękujemy pięknie za rozmowę.
Zobaczymy. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Karolina Schifter i Paweł Majewicz. A teraz